Październik. W Akwizgranie. Szwaby walczą jak szalone, w końcu to pierwsze z ich miast zaatakowane przez aliantów. Na pewno nie ostatnie. Myśleliśmy, że wyzwolenie Paryża to krok do powrotu do domu. Jednak był to początek kłopotów. Walczymy teraz wśród ruin Akwizgranu. Szkopy zamienili je w twierdzę. Nie bez powodu. Wykuwamy wyłom w ich zachodniej granicy. Davis rozkazał nam odbijać miasto, dom po domu. Mówił, rozwalcie wszystko. Turner i Pearson warczą na siebie, odkąd tu jesteśmy. Wojna wymęczyła nas wszystkich.
No prowokuj, awans już czeka.
A, znów będziemy żreć konserwy.
Jak coś ci każę, to jest kurwa twoja misja!
Zbierajcie dupy w troki! Musimy być w sztabie przed zmrokiem.
Hej, patrz, co znalazłem. Od twojej lali.
Powiedziałem ci, żebyś mi nie szperał.
Ty, kto nie otwiera listu od Laluni?
E, taki, co myśli, że ta z nim zrywa? Widzisz adres? Napisała Daniels, nie Red. To może znaczyć tylko jedno. Niestety, puszcza cię w trąbę. A może to taki list Schrödingera? Co nie? Nie otworzysz i masz dziewczynę.
Hej! List Schrödingera? Co jest z tobą?
Co?
Dość tego opierdalania! Atakujemy teatr o siódmej trzydzieści rano.
No, każdy ma swoje granice. Każdy.
Hazel, jeśli mam być silny, muszę wciąż wierzyć w to, że mnie kochasz.
Lecimy, lecimy!
No dalej, Daniels!
Daniels! Mam cię! Nie wychylać się!
Cholera, rozwalamy ich, a oni ciągle wracają!
Nie damy rady już utrzymać placu!
Artyleria w drodze! Będą za dziesięć minut!
Mogą być za dziesięć lat! Poruczniku, potrzebujemy wsparcia czołgu!
Czołgi kryją naszą flankę!
Mordy w kubeł i dajcie mi pomyśleć!
Ser, nie ma czasu na myślenie!
Dobra, Daniel, Aiello i Pearson, wzywacie wsparcie! Ruchy!
Dobra, biegnie!
Ogień zaporowy!
Daniel, do telefonu!
No już!
Daniels! Telefon!
Proszę, sierżancie!
Dagwood White siedem do Bandziora! Strzelają do nas! Prosimy o wsparcie na linii drugiej! Odbiór!
Przyjęto, ale odsłonimy przy tym flankę! Odbiór!
Dobra, po prostu się tu zbierajcie!
Zrozumiano. Robimy co możemy. Odbiór.
Pośpieszcie się! Te paki nieźle nas mucą! Bez odbioru!
Dobra, panowie, kierujemy się do teatru. Pierwszy pluton nas potrzebuje. Nie znamy pozycji wroga. Przechodzę na radio i interkom.
Radio działa!
Rapson, skręcamy w prawo w kierunku teatru.
W prawo! Zrozumiano, Perez.
Abrams, Pool, utrzymajcie się z drugim plutonem do czasu, aż wrócimy.
Zrozumiano.
Jasne, Perez!
Zachowajcie czujność. Wyglądajcie piechoty w oknach. Dobra, Rapson, jedziemy.
Ej, widzę ruch! Po prawej! Chłopaki przy teatrze mają ten sam problem. My wypychamy Niemców, a oni wracają.
Jesteśmy na ich ziemi. Zasady się zmieniły.
Jak chcą rzezi, to ją dostaną. Nie mają żadnych szans.
Oni by się nie zgodzili.
Mają pancerz Szreka! Gotów do strzału! Skopska piechota! Ostrzał karabinowy! Strzelają do naszych! Strzelać bez rozkazu!
Pancerz Shrek z przodu! Na górze!
Przeładowuję!
Pancerz Shreki wysoko z przodu!
Przeładowuję!
Pancerz Shreki górne piętra!
Dagwood White to Seven do Bandziora! Gdzie jesteście?
W drodze! Przebijamy się na waszej prawej flance! Odbiór!
Pospiesz się, Ferez! Bez odbioru!
Rapson! Pierwszy pluton obrywa!
Dobra, przygotujcie amunicję!
Rapson, zwolnij! Nie widzę cię!
Widzę katedrę prawie na miejscu!
Pancerz z prawej strony, z prawej strony! Rapson?
Pożar w środku! Do włazów!
Kurwa, nie, nie!
Kurwa! Wyłazić! Wyłazić!
Rapson, nie!
Perez, nie przebijemy tego czołgu od przodu! Musimy flankować!
Zrozumiano. Okrążam go! Straciłem wroga z oczu! Trzeba go znaleźć! Pancer na prawo! Przedni pancer zatrzymał nasz pocisk! Musimy się ruszyć, mają nas jak na dłoni! Zgubiłem wroga! Musimy ich znaleźć!
Przeładowuję!
Dorwaliśmy go! Gdzie oni są? Nigdzie ich nie widać! Wóz bojowy zniszczony! Rapson, zgłoś się! Rapson, słyszysz mnie? Chryste. Rapson, przykro mi.
Reperuję!
Dalej, chłopaki na nas czekają! Wjeżdżamy na wzgórze! Ruchy! Wspinamy się!
Czołg! Czołg!
Kurwa, to tygrys! Wywab go! Musimy zaatakować z flanki! Mamy kolejny czołg! Pancer na prawo!
Przeładowuję!
Prosto w cel! Nie przebił pancerza! Dobre trafienie! Pancer na lewo!
Prosto w cel!
Wrogi czołg zniszczony! Pancer wciąż tu jest! Nie odjedziemy, póki go nie zniszczymy! Nie widzę wrogich czołgów! Pancer dostał! Ruszam na wzgórze, z którego nadjechał Tygrys. Teatr powinien być tuż za wzniesieniem. Dagwood White to siedem do Bandziora! Długo tak nie wytrzymamy! Bandzior do Dagwood White dwa siedem. Rapson nie żyje. Zostaliśmy tylko my. Jesteśmy w drodze. No dalej, pod górę! Ruchy! Wspinamy się!
Załatwiam co się da w tej puszce!
Teatr jest tuż za rogiem! Zdejmij te paki, które ostrzeliwują teatr!
To ten teatr! Oddział Turnera wpadł w niezłe gówno!
Mamy tu niemiecki czołg! Rozwal ten czołg teraz!
Wrogi czołg zniszczony!
Wrogie pojazdy! Zdjąć je! Piechota i pancerszrek w mieszkaniach przed nami! Wycofują się za nimi! Już niedaleko! Dorwać niedobitków! Przeładowuję! Pancerszreki z przodu!
Ktoś widzi jakichś wrogów?
Nic nie widzę! Chyba czysto! To wszystko! Bandzior do Dagwood White dwa siedem! Plac czysty! Powtarzam, plac czysty!
Dziękujemy za pomoc, sir. Dagwood White bez odbioru.
Dobra, Perez zajmie pozycję przy teatrze, żeby osłaniać naszą flankę. Musimy się przedrzeć do hotelu Allendorf bez wsparcia pancernego. Ruszamy!
Dobra, do roboty.
Ten hotel od tygodni jest twierdzą nazistów. Musimy go przejąć, żeby odzyskać miasto.
Byłoby o wiele prościej, gdybyśmy zabrali kilka czołgów.
Perez musi utrzymać ten teren. Grupa uderzeniowa to my, szeregowy.
Sklep po prawej! Do środka!
K M trafiły na
Zasadzka, kryć się!
Niech mi ktoś pomoże! Proszę, pomóżcie mi!
Trzymaj się! Trzymaj się tam, brachu!
Ocaliłeś mi tam życie! Jestem twoim dłużnikiem! Mam amunicję, Daniels! Już czysto!
Po schodach nie da rady. Wyjście na ulicę to samobójstwo!
Ta ściana wygląda na osłabioną. Daniels, użyj wyrzutni, żeby zrobić wyłom.
Odsunąć się!
Wróg na zewnątrz!
Żołnierze wroga! Załatwić ich! No i jest, chłopaki. Ostatnia reduta Szwabów.
Daniels, rzuć na to okiem.
Tak jest! Coś tu cicho. I to mnie martwi.
Daniels, co tam widzisz?
Niebo puste. Bombowce chyba na dziś skończyły.
Podziwiasz widoki, szeregowy? Na co się tak gapisz?
Na ten hotel. Brak celów na balkonie. Wszędzie jest czysto. Pewnie schowali się, barykadują się w środku. Stawiają wszystko na jedną kartę.
Zatem powinniśmy podejść ich bez większego problemu.
Kiedy tam dotrzemy, musimy być gotowi na najgorsze.
Dobra, najpierw musimy zająć tę kamienicę. Może się tam roić od szwabów. Oczyścimy ją, zabezpieczymy tyły i potem ruszymy na hotel. Zbiórka!
Daniel, Zussman, jesteście na szpicy. Idziemy!
Bądźcie czujni. W tych mieszkaniach może być pełno Niemców. Daniels, amunicja!
Chyba chciałeś powiedzieć w tej dzielnicy.
Już czysto! Chodźcie tu! Rogers, idź przodem i zabezpiecz kolejny pokój.
Tak jest! Drzwi zablokowane! Będziemy musieli się przecisnąć!
Wygląda cholernie ciasno.
Nie wiem, czy dam radę.
Trzeba było nie wpieprzać tyle wieprzowiny.
O, bardzo śmieszne.
Kurwa! Kurwa! Pomocy!
Nic ci nie jest?
Już dobrze, dzięki!
Wszędzie szkopy! Leci granat!
Przeciwnik na godzinie dziesiątej! Jesteśmy już prawie przy hotelu. Ani jęknięcia, zanim nie zaatakujemy. Dobra, idziemy. Schodami w dół.
Ta ciężarówka blokuje nam drogę.
Przepchnijmy ją. Aiello, zwolnij hamulec i kieruj. Reszta, przyłóżcie się.
Nie ma sprawy.
Daniels, potrzebujemy pomocy.
Aha, skorkowaniec!
Opony wciąż w miarę całe.
Ma jeszcze benzynę, akumulator działa. Potrzebujemy transportu. Poruczniku, chyba mógłbym odpalić ją bez kluczyków.
No kto by pomyślał.
Stójcie z
Dobra, idziemy! Przygotujcie się, chłopy! Daniels, jeszcze jedna ściana, rozwal ją!
Ekipa rozbiórkowa, co?
Nie zbliżać się.
Naprzód! Ruchy, ruchy!
Musimy oczyścić ten hol! Zussman na prawo, Aiello ze mną w lewo! Stiles, Pearson, Miguel na piętro!
Tak jest!
Robi się! Umocnili się przy głównych schodach! Na drugim końcu!
Mają teczkę na schodach! Okrążyć ich flanki! Pomocy! Potrzebuję pomocy!
Nic ci nie jest?
Dzięki, w porządku! Mam amunicję, Daniel!
Do tylnego korytarza na dole, Daniels!
Rzucam granat!
Mam nadzieję, że to już wszyscy.
Wszyscy do Turnera!
Potrzebuję apteczki!
To dla ciebie.
Drugi pluton czyści górne piętra. Musimy zabezpieczyć piwnicę. Za mną! Trzymać się blisko.
Ej, Stiles. Znalazłem dla ciebie kryjówkę.
Pierdol się.
Cicho być!
Daniels, otwórz drzwi! Drzwi, Daniels!
Światła.
Ich will gucken. Vielleicht haben sie etwas zu essen.
Słyszę dzieciaka. Ma ktoś czekoladę?
Tak jest. Jesteście głodni. Śmiało. Bierz.
Ej, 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 ej!
W porządku, już w porządku! Nic wam nie zrobimy. Nic wam nie zrobimy.
Jedzenie. Moja siostra. Proszę, pomóżcie.
Nie, nie. Posiłki szkopów będą tu lada moment. Nie mamy czasu, żeby niańczyć cywili.
Są tylko dwie.
Sir, niech pan to zobaczy.
A, po prostu pięknie.
Kurwa. Mijaliśmy po drodze tę ciężarówkę. Możemy nią podjechać i ich zabrać.
Z całym szacunkiem, naszą misją jest zająć hotel.
Was sagen Sie?
Wir haben Verwundete. Die werden es nicht schaffen. Ich flehe sie an.
Nie rozumiem po niemiecku.
Ich spreche etwas Deutsch. Keine Sorge, alles wird gut.
Znasz niemiecki? I trzymałeś to tylko dla siebie?
Właśnie tak.
Musimy ewakuować stąd tych ludzi. Daniels, Aiello, bierzcie ciężarówkę, spotykamy się przy zachodnim skrzydle hotelu. Ruszajcie.
Hmm, ciekawe, co jeszcze tam zataiłeś, Herr Zussman.
Niech mi pan nieco odpuści.
E, po moim trupie, żołnierzu, po moim trupie.
Jedziemy na jednym wózku, co nie, Daniels? Nie wierzę, że Zussman nie powiedział nam, że mówi po szkopsku.
Pochodzi z niemiecko-żydowskiej rodziny. Po prostu nie chciał się nikomu chwalić tą niemiecką połową.
Każdy z nas ma coś, czym woli się z nikim nie dzielić. Nie wierzę, że nadstawiamy karku za bandę szwabów.
Mają ze sobą dzieciaka, starców też.
Wszystkich nie uratujesz.
To cywile. Wysyłamy ich za front. Standardowa procedura.
Tak, tak. Oto i wóz, chodźmy! Dobra, za minutkę odpalę to maleństwo.
Będziemy cię osłaniać. Nadjeżdża kilka transporterów.
Kryć się!
To zapierdolni!
Nie możemy tu zostać! Masz się streszczać!
Potrzebuję więcej czasu!
Daniels, po lewej stronie został jeden half-track.
Musimy zlikwidować ostatni half-track! Aiello, sprężaj się do cholery!
Już prawie!
Przestali nacierać! Wygląda na to, że się wycofują!
Okej, zapalił! Wsiadaj!
Uruchomiłeś się!
Dzięki, że mnie osłaniałeś.
Myślę, że przegrupowują się od północy.
Trzeba dać znać chłopakom.
Musimy szybko zabrać stąd tych ludzi.
Albo się okopać.
To zbyt ryzykowne. Nie chcemy, żeby trafili w ogień krzyżowy.
Teraz już za późno.
Pośpiesz się.
Pearson ma rację, Daniels. Nie mamy czasu martwić się o tych ludzi.
To cywile potrzebują naszej pomocy.
Przejdź dalej i zaparkuj na ulicy.
Tak, sierżancie.
No dobra, wyprowadzić tych cywili! Dalej, dalej, dalej!
Ser, musimy się zbierać. Wróg ściąga posiłki.
Ein bisschen weiter. Anna?
Czekaj, gdzie leziesz?
Meine Schwester, ich muss zurück!
Co ona mówi?
Myśli, że jej siostra wróciła do piwnicy.
No i tam już zostanie. Musimy zabrać stąd tych ludzi. Ruszajmy.
Poruczniku, ja pójdę.
Nigdzie nie leziesz!
Masz dwie minuty.
Dobra, idę z tobą.
Nie, tylko Daniels.
To zbyt niebezpieczne.
Potrzebuję wszystkich do obrony przedpola.
Tak jest.
Wracaj tu migiem.
Tak jest, ser. Kurwa! Scheiße!
O kurwa! Muszę znaleźć Anę. Hej, mała. Ej, ty! Wracajmy do twojej siostry.
Ich habe Kaspar gefunden.
No chodź.
Du kannst nicht entkommen!
Sz, sz, sz. Już w porządku.
Er versteckt sich! Den Keller durchsuchen!
Bin dabei.
Ich will Erika.
Ochronię cię.
Kein Anzeichen von Feinden. Wir sind nicht allein.
Zu Erika.
Sz, już dobrze.
Es war... Kaspar.
Was soll das? Sofort wieder raufkommen!
Dachte, ich hätte etwas gehört.
Kurwa. Kurwa!
Kaspar! Nein, Kaspar!
Was soll das? Sofort wieder raufkommen!
Kaspar!
Gossmann, Müller, wir werden angegriffen. Rauf, sofort!
Wir suchen nach jemandem, der hier entlang gelaufen sein muss.
Geh hoch und sag Kurt, dass wir Hilfe auf der Südseite des Hotels brauchen. Schnell! Bewegung!
Verstanden!
Ha, was ist denn das?
Wir werden angegriffen!
Jawohl!
Kaspar!
Świetnie sobie radzisz. Już niedaleko.
Ich will Erika.
Bądź dzielna, już naprawdę niedługo.
Bring uns hier raus.
Trzymam cię. Skąd oni się wzięli? Ach, nie mogę tam iść! Nie możemy się zatrzymać. Nie bój się.
Ich will Erika.
Wyciągnę nas stąd.
Ich will nach Hause.
Już prawie wyjście. Kurwa! Świetnie sobie radzisz. Jeszcze tylko kawałeczek.
Musimy się stąd wynosić! Zaprowadź ją do ciężarówki! Damy sobie radę!
Tak jest! Czas oczyścić tę chatę.
Daniels? Chodź no tu!
Jest już prawie nasz! Przejęliśmy hol! Hol zabezpieczony!
Anna!
Dziękuję.
Mama hat gesagt, ich soll mich um Kaspar kümmern.
Die kommen nicht zurück.
Dobra, poradzą sobie. Chodźmy!
Eskortujemy ich bez dyskusji.
Pearson ma rację, sir. Jeśli pójdziemy z nim, jest szansa, że ściągną na siebie ogień. To dosyć ryzykowne.
Szeregowy Zussman, oczyścimy tę ulicę i ewakuujemy ich, jasne?
Zrozumiano, sir. Po prostu będą bezpieczniejsi bez nas.
A jeśli pozwolimy Niemcom przejąć hotel, każdy oddział, który tędy przejdzie, będzie zagrożony.
To nie Kasserine. Tym razem my mamy przewagę. Ładować ich na ciężarówkę.
Ty tu dobra.
Przygotować się do obrony! Musimy oczyścić ulicę!
Robię pojazdy! Na wprost!
Rzucam granat!
Dawać go! Daniel! Amunicja! Nie żyje!
Prój dalej!
Jadą na nas!
Potrzebuję amunicji, ser!
Masz, Daniels!
Czysto?
U mnie cisza, ogród czysty!
Ulica czysta! Wszyscy żyją?
Policzeni żyją!
Daniels, zobacz, czy ktoś z nich umie prowadzić ten szajs.
Kann jemand einen Laster fahren? Wir in einen Breichen heute gut.
Ja, ich. Ich kann fahren.
Dobra, chodź.
Ostrożnie!
Podziurawili wóz!
Erika! Bitte, Erika, wach auf! Sie atmet nicht!
Nie żyje!
Sie atmet nicht! Nein!
Jazda! Jazda!
Co ty do diabła robisz?
Wykonuję rozkazy! Wszyscy wracać do hotelu! Ruchy, ruchy, ruchy! Hej, nic nie możemy zrobić.
Akwizgran zajęty. Zachodni korytarz do Renu otwarty. Rozłam między Turnerem i Pearsonem jest coraz większy. Dziś już nie tylko nasze życia wiszą na włosku.